Teraz ja. Teraz wiem, gdzie idę. Zaciśnięta pięść, w głowie mam obrany cel. Serce jak azymut drogę wskaże, nie przestaje biec. Adrenalina burzy moją krew, otwiera oczy i przegania lęk. W duszy gra wciąż melodia ta, przepełnia mnie milionem barw. Tym razem moja talia kart przebije rozdanie, które los mi dał.
Tak, wiosna, wiosna, tego oczekiwaliśmy.
W sercu gra beat dobrze znany mi, daje siłę, moc, co pozwala iść do przodu. Teraz ja dotknę gwiazd, nadszedł mój cenny czas. W sercu gra beat dobrze znany mi, daje siłę, moc, co pozwala iść do przodu. Teraz ja dotknę gwiazd, nadszedł mój cenny czas.
A ja ciebie. Ruka. Ruki wierch. No chodźcie jeszcze raz, bo to naprawdę fajny będzie film, a nie włączyłem nagrywania. No naprawdę. No spoko, no pokażę, że nie mam. No to co pokażę ci, że nie mam?
Dobra, dziewczyny.
Chodźcie, no jest robota do zrobienia, idziemy, zrobimy i ten. A będzie naprawdę fajny film, nie?
Że było zajebiście, nie?
Bo co cały czas nagrywam.
O ty małpo.
No, dobra. Tak, pierwsze ujęcie było słabe, zaczynamy ujęcie numer 2.
Raz, dwa, oj мальчик.
Welcome to the Crack House.
Wchodzisz mi w głowę tak, jak ja się bronić mam. Ty na emocjach grasz, taka taktyka. Wchodzisz mi w głowę tak, tańczymy pośród gwiazd, potem na nerwach grasz, taka muzyka. Sama самая лучшая в мире, ты как огонь, очень веря ему сильно нравишься, за тебя он будет рад. Sama самая лучшая в мире, ты как огонь, очень веря ему сильно нравишься, за тебя он... Oj,
Darek, to było tylko dla kobiet! Naprawdę!
Jesteś w mojej głowie, chociaż bronię się od tego, a potem na osłodę dajesz mi lody Oreo. Chcesz zatrzymać na moment mnie przy sobie i dlatego powtarzasz mi ciągle, że ja to słowiańskie piękno. Wiem to i podchodzę z rezerwą, bo tyle ładnych słów skończyło się już tragedią.
Przeszłość, a teraz nowy sezon. Czytam z twoich ust, czy przynoszą do mnie szczerość. Oj, мальчик. Wchodzisz mi w głowę tak, jak ja się bronić mam. Ty na emocjach grasz, taka taktyka. Wchodzisz mi w głowę tak, tańczymy pośród gwiazd, potem na nerwach grasz, taka muzyka. Sama самая лучшая в мире, ты как огонь, очень веря, ему сильно нравишься, за тебя он будет рад. Sama самая лучшая в мире, ты как огонь, очень веря, ему сильно нравишься, за тебя он... Ой, мальчик.
Tak, jesteś na filmie. Powiedz nam, Agnieszko, jak to jest chodzić po górach? I czy często można ciebie spotkać? Rzadko. Rzadko? Na pewno. To zobacz na filmiku. Tutaj teraz mamy kompilację filmików, kiedy Agnieszka jest w górach. <laughs>
Czerwone korale, nie perły kabaszą. Piękne słowa nic dla mnie nie znaczą. Zawsze płynęłam tak szybko jak Odra. Dziś jestem na szczycie, to tu mnie oglądasz. Моя семья всегда рядом, умру вместе с ними. Даже если придет кто-то, я пойду за ними. Wchodzisz mi w głowę tak, jak ja się bronić mam. Ty na emocjach grasz, taka taktyka. Wchodzisz mi w głowę tak, tańczymy pośród gwiazd, potem na nerwach grasz, taka muzyka. Sama самая лучшая в мире, ты как огонь, очень веря, ему сильно нравишься, за тебя он будет рад. Sama самая лучшая в мире, ты как огонь, очень веря, ему сильно нравишься, за тебя он... Ой, мальчик.